Jak ja to robię? Kiedy wiem, że odbędzie się krąg, zabieram ze sobą wszystko, czyli wszystkie te przyprawy, które zawołały mnie w momencie, kiedy się przygotowuję, a potem po prostu co przyjdzie, co mnie zawoła. Być może, że nie użyję, być może, że nie doprawię w ogóle.
Nic. Mhm.
Zobacz, dzisiaj jest czyste kakao i mleko i nic więcej.
Tak. Ale jest pyszne, pyszne.
I jest po prostu rewelacyjne, nie?
Tak.
Wszystko. To znowu jest tych milion czynników.
Tu, wiesz co, no dobrze, no milion czynników, ja tu cię muszę trochę tak bym powiedział przepytać jeszcze z innych rzeczy.
Wiesz dlaczego? Bo nauczyliśmy się, widzisz, to jest to, o czym wspomniałam na samym początku w moim doświadczeniu. Czytamy innych, bazujemy na innych, czytamy książki, słuchamy, jak przygotować kakao.
Tak.
Tutaj.
Tak.
Wszystko jest tutaj. Kakao jest bardzo indywidualną rośliną.
Jest prosty sposób przyrządzania.
Tak, nie ma w ogóle komplikacji. Chcesz dzisiaj z mlekiem almondowym, pijesz dzisiaj z mlekiem almondowym. Jutro chcesz z kokosowym, pijesz z kokosowym. Na słono, na słodko, tak jak tobie pasuje. Dzisiaj 20 gram, jutro 35, pojutrze 15. Bateryjkę.
Jeszcze jest okej.
Pojutrze 15, więc słuchajmy siebie.
Tak.
I